Cześć, tu Agata. Zapraszam na recenzję Alilo Big Bunny G siedem. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić żadnej nowej recenzji. Zapraszam również na mojego Instagrama, bo tam pokazuję jeszcze więcej recenzji, no i dzieje się zdecydowanie więcej. Co znajdziecie w zestawie Alilo? Oczywiście króliczka w wybranej wersji kolorystycznej, pilot do zdalnego, e, przełączania, instrukcja obsługi, tutaj macie wszystkie informacje i tym, jak posługiwać się tym króliczkiem. Dodatkowo macie dołączony kabel U S B, tak aby móc ładować sobie króliczka i wgrywać swoją muzykę. Dokupić również możecie naklejki, tak aby dziecko mogło przyozdobić swojego króliczka. Króliczek G siedem jest dostępny w trzech kolorach: różowym, niebieskim i żółtym. E, ten króliczek to odtwarzacz M P trzy, ma wgrane fabrycznie polskie i angielskie utwory, muzykę klasyczną, kojące dźwięki, no i biały szum oczywiście. Polskie utwory wykonuje pani Gosia Kosik, który ma naprawdę fantastyczny głos. Dodatkowo macie funkcję dyktafonu, możecie wgrywać, e, własne pliki M P trzy. Dyktafon jest też bardzo przydatny, żeby nagrać, ym, swoje piosenki. Możecie przeczytać dziecku bajkę i nagrać, tak że, ym, jak gdzieś wyjeżdżacie do sklepu, gdziekolwiek na dłużej, to dziecko może sobie odtworzyć i posłuchać waszego głosu. Ten króliczek ma świecące uszy, tak jak wszystkie poprzednie, ale też główka świeci się jako lampka nocna. Krystaliczny, wysokiej jakości, czysty i głośny dźwięk bez zniekształceń. E, tak samo jest wykonany z tego samego materiału, czyli z plastiku A B S, który jest odporny na wstrząsy i upadki. Ten króliczek ma dodatkowo wyświetlacz L C D. Tutaj wszystko się wyświetla. E, macie tytuł, e, danej piosenki, ile minut już zleciało, ile minut do końca, ile jest piosenek, jaki to jest numer utworu. Macie również, em, ile zostało baterii, czy jest zapętlanie, czy jest włączona blokada, bo można tutaj sobie zablokować tak, żeby dziecko nic nie klikało i to, e, ta funkcja znajduje się właśnie na pilocie. Em, dodatkowo jest funkcja zapętlania utworu, funkcja głośnika do komputera oraz jest automatyczna funkcja uśpienia. To co? Pokażę Wam teraz, jak gra ten królik, jakie ma funkcje.
Krasnoludki, muchomory dobrze zna. Gdzie kryjówkę lisek ma, kiedy w lesie zgubisz ślad. Sowa tylko drogę zna, mądra sowa wszystko wie. Mądra sowa powie, że w oczach jej zobaczysz świat. Tajemniczy, piękny tak. Króliczki pędziły co sił w nogach, przez łąkę, przez mostek, przez las.
Here we go! The wheels on the bus go round and round, round and round.
This is the way we go to school. Go.
Popielnika na Wojtusia iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Bajka pod tytułem Elfy. Daleko, daleko stąd, w głębi. Bajka pod tytułem Motyl Emil.
Lion and Mosquito. In a dense big forest, Lion defeated many opponents by
Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła autobusu.
Tutaj z tyłu możecie włączyć sobie lampkę. Lampkę można włączyć sobie nawet na wyłączonym króliku. Obok tutaj włączacie sobie tutaj uszy królika. Tutaj z tyłu oczywiście macie głośnik. Z przodu tutaj jest wyświetlacz. Macie tutaj oczywiście też funkcję nagrywania. Tutaj jest e, dziurka i tutaj macie mikrofon. E, Tutaj macie folder zindywidualizowany, czyli jeżeli wrzucacie jakieś swoje utwory, to należy wtedy kliknąć e, właśnie ten przycisk. Macie menu, macie, możecie sobie tam ustawiać wszystko. Tutaj jest serduszko, czyli po prostu dodajecie poszczególne utwory jako swoje ulubione. Można oczywiście przełączać, zatrzymywać. Tutaj mamy bajki, no i muzykę. W pilocie macie opcję blokady rodzicielskiej, tak żeby dziecko nie musiało tutaj, wiecie, klikać wszędzie, zwłaszcza jak jest ten wyświetlacz L C D, no to wiecie, jak to czasami bywa. Możecie zapętlać, możecie ustawić sobie wyłączenie królika, nie wiem, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć minut działania.
Ten pilot oczywiście jest na baterię. Przechodzimy do mojej opinii. Na początku w ogóle myślałam, jak zobaczyłam tego królika, to myślałam, że ten wyświetlacz i ten pilot, no to może być trochę taki przerost formy nad treścią, że to już jest za dużo, że dla dzieci wyświetlacz L C D i tak naprawdę bardzo sceptycznie i nawet negatywnie do tego podchodziłam. Natomiast po tym całym testowaniu i tak dalej, to uważam, że ten wyświetlacz jest naprawdę fajny i bardzo pomocny, bo przede wszystkim widać, jaka piosenka leci. Tam jest, tutaj jest napisane, jaki utwór leci, ile zleciało minut, jaki to jest numer utworu, bo tutaj jest sześćdziesiąt cztery, są sześćdziesiąt cztery piosenki, więc z pilota możemy sobie, jak pamiętamy, że podoba nam się utwór piętnasty, no to tutaj sobie wklikamy jeden, pięć, Enter. I wtedy wszystko się widzi. Jak jest, jak przełączamy sobie funkcję na przykład z bajki na piosenki, no to wtedy nam pisze please wait. Tak samo widzimy, jeżeli bateria już jest na, na rozładowaniu w poprzednich tych wersjach, no to nie wiemy, po prostu będą nam uszy mrygać. Tutaj bateria właśnie jest wyświetlana. Jest wyświetlane, czy jest zablokowana funkcja klikania, czy jest zapętlone, także naprawdę to jest przydatne. Pilot jest przydatny, jeżeli zasyp-, zasypiacie z dziećmi i na przykład leżycie i na przykład chcecie sobie właśnie ustawić wyłączenie, żeby za piętnaście minut się wyłączył, bo wiecie, że zaraz wam dziecko zaśnie. Albo na przykład ym, wklikać sobie jakiś dany numerek kołysanki, no bo dziecko lubi. Także naprawdę to jest przydatne. E, tak samo ta funkcja tej lampeczki to też jest e, fajny e, gadżet, bo te światła są naprawdę fajne, przez to, że ten mm, króliczek jest mleczny, to to światło nie jest takie rażące, jest delikatne. Dodatkowo myślałam właśnie, że w tych uszach to świa- te światełka kolorowe, no to wiecie, są takie czerwone, zielone, mocne, a tutaj naprawdę są przepiękne kolory i jest ich mnóstwo. Widziałam nawet był kolor To Be Mom, miętowy, piękny. Do takiego króliczka możecie sobie dokupić etui, owieczkę albo kaczuszkę. Jest też piesek i tak samo te etui wchodzą spokojnie na G sześć i G siedem. Zobaczcie. Ja założę owieczkę, bo mi się najbardziej podoba po prostu owieczka. O, i już mamy założony pokrowiec. W tej owieczce ta rączka jest dużo niższa, a zobaczcie, w kaczuszce jest ona dużo yy, wyższa. Więc wygodniej tam się trzyma, ale mi owieczka się bardziej podoba. Yy, I do czego jest przydatne te etui? Przede wszystkim, jeżeli dziecko chce wziąć w dłoń króliczka, no to wiadomo, że on jest dość szeroki, no bo przecież musi się zmieścić głośnik, wyświetlacz i te wszystkie przyciski, no wiadomo, że to nie jest małe, musi się gdzieś to zmieścić. Więc takie etui jest super, bo wtedy dziecko spokojnie weźmie w dłoń i mamy pewność, że przynajmniej nie upuści. No a co teraz na przykład jak chcemy gdzieś jechać? No i wiadomo, dziecko chce mieć przy sobie, no bo dziecko oczywiście zawsze chce wszystko samo, pokazywać, że jest takie samodzielne i tak dalej. To można sobie dokupić do tego króliczka małą torbę Alilo. Ona jest szyta w Polsce specjalnie dla firmy Alilo. Ona jest z takiego pluszu, to jest gruba torba ze ściągaczami i tutaj ten G siedem do tej małej torby spokojnie się zmieści. Jeżeli chcecie kupić większą, no to tam po prostu Wam się zmieści jeszcze jakaś woda, przekąska, nie wiem, jakaś zabawka jeszcze dla dziecka. O, zaciskacie i macie już zapakowany króliczek. Dziecko może sobie spokojnie nieść jako plecak albo po prostu na ramieniu. Zobaczcie. Naprawdę ta torba jest przydatna. Wiem też, że mi pisałyście na Instagramie, że na początku nie kupiłyście tej torby, a potem żałowałyście, bo często podróżujecie, przemieszczacie się, a dziecko jednak uwielbia tego Alilo i chce mieć po prostu przy sobie, nawet podczas podróży, spacerów i tak dalej. Także o, super jest mieć takiego króliczka w takiej torbie i etui. Podsumowanie wszystkich trzech króliczków Alilo wkrótce pojawi się na kanale, także koniecznie subskrybujcie, żeby ten ważny filmik Wam się pojawił. Tam porównam wszystkie trzy i wybiorę, który mi najbardziej się spodobał. Mam nadzieję, że ta recenzja była dla Was przydatna i że skorzystaliście. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!